Jest nas dziewiętnastu, o tym powiedziałem wczoraj, i na barkach tych dziewiętnastu, więc całkiem sporej ilości facetów, spoczywa funkcjonowanie od początku do końca całego klasztoru, razem z domem gości, do którego też zajrzymy jeszcze. Więc nie mamy żadnych zewnętrznych pracowników, wszystko robimy sami. Począwszy od naprawiania, sprzątania, gotowania, poprzez funkcjonowanie domu gości, a skończywszy oczywiście na liturgii. Pięć razy dziennie gromadzimy się w naszym kościele, tam też jeszcze pójdziemy. I, a codziennie, i codziennie mamy oczywiście też mszę świętą. Więc wszystko to spoczywa na naszych barkach. Ja niedawno zostałem zakrystianinem, to jest moje królestwo, jesteśmy w zakrystii naszej, tak ona wygląda. I trzeba było mi sobie zadać pytanie, skąd się bierze popiół w Środę Popielcową. I dopiero po tylu latach kapłaństwa, dwudziestu jeden, zrozumiałem, że stąd się bierze. To są baśki, które służyły jako symbol liści palmowych z Niedzieli Palmowej. A mamy tu też jeszcze prawdziwy kawałek palmy oraz waciki, strzępy z takiej waty, którą, która służy akurat w tym naszym tutaj wypadku do wycierania palców po namaszczeniu dziecka świętym olejem podczas sakramentu chrztu. Wspominam o tym dzisiaj, bo myślę sobie, że ten znak pokuty może być taki dopełniony w naszym sercu, kiedy sobie właśnie uświadomimy, że ten popiół pochodzi z takiej nieudanej chwały, znaczy z takich emocji, które, które rodzą się łatwo w naszym sercu. To hosanna jest takie pełne zapału, pełne, pewnie nawet jest autentyczne, ale płytkie, ale płytkie. I myślę, że czas nawrócenia, który mamy przed sobą od dzisiaj, to jest czas pogłębienia tego wszystkiego, co jest w naszym życiu. Właśnie autentyczne, prawdziwe, ale płytkie. I z tego powodu bardzo ulotne. Przychodzą jakieś przeciwności, trudności, zwątpienie i z tej hosanny niewiele w naszym życiu wynika. Dlatego e, chciałbym Was zaprosić, aby ten Wielki Post, a w naszym rekolekcyjnym zatrzymaniu też będziemy o tym mówić, służył właśnie do tego, aby szerzej, głębiej, prawdziwiej spojrzeć na to nasze zaangażowanie w relacji do Pana. Niech ten znak posypania głów popiołem dzisiaj i świadomość tego, że właśnie Ten popiół pochodzi z tych palm chwały i z tego znaku początku, w którym, od którego nasze życie wiary się zaczęło. Niech, niech ta świadomość nam też jakoś pomoże w bardziej zaangażowanym przeżywaniu tego świętego, błogosławionego dla nas czasu. Do zobaczenia jutro.